To jest naturalne, to jest normalne i dosyć powszechne, że łatwiej jest nam powiedzieć, czego nie chcemy, niż odkryć, czego tak naprawdę chcemy. I ja nie mówię tutaj o tych rzeczach zewnętrznych, bo stosunkowo łatwo jest powiedzieć, pragnę mieć taki dom, taki samochód, taką rodzinę, jakby gdzieś tak zewnętrznie, ogólnie określić swoje cele czy marzenia. To jest dosyć proste i powszechne. Ale jeśli chodzi o to nasze najgłębsze pragnienie, takie poczucie, że robimy coś, co ma sens, robimy coś, co jest dobre też dla innych, coś, co przynosi efekty, jest skuteczne, to dosyć trudno jest to odkryć samemu, dosyć trudno jest to odkryć, bo czasami chcemy to mieć już teraz natychmiast. To wymaga czasami czasu, jakiegoś naszego takiego zaangażowania, też próbowania różnych rzeczy. I ja dzisiaj chciałam pokazać trochę inny aspekt, jakby nie od strony braku, czyli że to jest problem, że lepiej wiemy, czego nie chcemy, niż tego, co chcemy, tylko od strony takiego pewnego zasobu, jak można to wykorzystać, kiedy rzeczywiście odkrywamy, czego nie chcemy. Jeszcze nie jesteśmy na etapie, że wiemy, co chcemy, ale ten etap, gdy wiemy, czego nie chcemy, co nas wkurza, co nas denerwuje, to może być już pierwszy krok do odkrycia naszej pasji, naszej miłości, tego, co chcielibyśmy robić. I najpierw opowiem Ci taką historię. To jest historia pewnego pastora, który mieszkał w Ameryce i jakiegoś razu pojechał do Indii. Słyszał o Indiach, bardzo chciał tam pojechać, chociaż bardziej z tych względów, że poznał jakiegoś tam pastora mieszkającego i był bardziej zainteresowany krajem, jego specyfiką. Nie myślał o tym, że Indie to jest jakiś wyjątkowy kraj. On po prostu lubił podróżować. To, co go bardzo dotknęło, to, co wręcz nie dawało mu spać, to obraz, kiedy zobaczył mnóstwo dzieci nie mających rodziny, które wychowują się same na ulicy i tak naprawdę muszą walczyć o jedzenie, tak naprawdę nie mają przed sobą żadnej dobrej przyszłości, bo nie mają szans na to, żeby pójść do szkoły i ich los, jeśli uda im się przeżyć do dorosłości, to najprawdopodobniej powtórzy się w kolejnym pokoleniu i ich dzieci będą powtarzały tą samą historię. On, wracając do kraju, ciągle do swojego kraju, ciągle miał gdzieś przed oczami ten obraz i to go tak denerwowało, to go wściekało, to doprowadzało go po prostu do takiego poczucia z jednej strony, że jest bezradny, a z drugiej strony jak możliwa jest w ogóle taka sytuacja, jak to jest możliwe, że dzieci mogą tak cierpieć. Przecież to nie była pierwsza sytuacja, kiedy słyszał o tym, że na świecie dzieje się źle, jest jakaś niesprawiedliwość czy cierpienie wobec dzieci, ale to go tak dotknęło, że sam był tym zszokowany. I myślał, co może zrobić, bo myślał sobie od razu, jak może trochę poprawić ich los, co może zrobić, i zebrał jakąś kwotę pieniędzy, wysłał tam do tamtego pastora, później wybrał się kolejny raz do Indii, pomyślał o tym, że być może będzie mógł zbudować jakiś dom dla tych dzieci, żeby zapewnić jakąś opiekę, jakieś jedzenie. I to były takie kroki, które i tak nie sprawiały, że ta złość i ta nienawiść na tą całą sytuację się zmniejszały. W pewnym momencie zdecydował, że po jakimś takim dłuższym czasie zdecydował, że żeby nadzorować tą pracę budowy tych domów dziecka, bo z jednego zrobiło się ileś tam tych domów dziecka, to powinien przeprowadzić się do Indii. I rzeczywiście tak zrobił, przeprowadził się ze swoją rodziną do Indii, tam zamieszkał, wybudował całą sieć tych domów dziecka. I on, opowiadając tą historię, mówił, że przyszedł taki dzień, kiedy on zdał sobie sprawę, że nie ma już tej wielkiej nienawiści na to całe zło, tylko tak naprawdę ta nienawiść zamieniła się miejscem, jakby została wyparta przez ogromną miłość do tych dzieci, do tego, co on robi, do tego, czemu zdecydował, że poświęci swoje życie. On zmienił całe swoje życie właśnie dlatego, żeby móc dawać swój czas, swoje pieniądze, swoją miłość dla tych dzieci i dla tego całego przedsięwzięcia. On, idąc od momentu tego, kiedy widział, czego tak naprawdę nienawidzi, przeszedł długą drogę, ale doszedł do momentu, gdzie zobaczył, że coś tak naprawdę, naprawdę kocha i że do tego czuje, że został stworzony. I kiedy ty masz w swoim życiu takie sytuacje, że może częściej czujesz, czego nie chcesz, czego nie lubisz, na co masz złość, to nie jest oznaka, że od razu musisz robić coś w tą stronę, że od razu musisz z tym tak bardzo walczyć, ale to może być dobry moment, kiedy warto jest się zatrzymać i zastanowić nad tym, dlaczego mnie to tak wkurza, dlaczego mnie to tak bardzo irytuje. Przecież jest dużo zła na świecie, a dlaczego irytuje mnie tak bardzo to? Dlaczego mnie to tak bardzo dotyka? Czasami może być tak, że to coś z naszej przeszłości, coś, jakieś nasze doświadczenia potrzebują uporządkowania, może jakaś nasza przeszłość potrzebuje uporządkowania i być może na tym etapie się skończy. A być może jest tak, że to, co Cię tak naprawdę irytuje, pokazuje Twoje jakieś bardzo duże pragnienie, które może być spełnione przez to, że zaczniesz rozwijać swój potencjał, iść w tą stronę. Ja tego nie wiem i to nie jest też rzecz, na którą można odpowiedzieć w taki bardzo prosty sposób. Ale chciałam pokazać Ci przez tą historię, że to, jakie mamy sygnały gdzieś tam w nas, które mówią, czego nie chcemy, to może być dobrym pomysłem na to, żeby zadać właśnie sobie pytanie i jakąś drogą do tego, żeby dojść do momentu, w którym powiemy tak, tego chcę. A jednym bardzo ważnym aspektem, o którym chcę jeszcze powiedzieć, jedną taką bardzo ważną dla mnie rzeczą jest to, żeby nie skupiać się tak naprawdę i na tej walce jakby ze złem, którego tak nienawidzimy, którego tak nie chcemy, które wydaje nam się takie nie do naszego życia. Bo kiedy walczymy ze złem, to tak naprawdę to jest tak jak w tej historii, pewnie ją znasz, Dawida i Goliata. Kiedy Izraelici, ci wszyscy, którzy zastanawiali się nad tym, jak pokonać Goliata, kiedy oni chcieli walczyć właśnie z tym złem i tak bardzo koncentrowali się na tym złu, które było tam dla nich, jakby tym Goliat był symbolem tego całego zła. I jak koncentrowali się na Goliacie, to widzieli tylko to, jaki on jest potężny, widzieli, jak oni są przy nim mali, widzieli to, jak wielu on potrafi zabić i ciągle żyli jakby w tych emocjach, w tym takim ukierunkowaniu na walce z tym potężnym złem. Tym potężnym złem. A Dawid podszedł do tego od innej strony. On podszedł do tego od strony właśnie celu, czyli tego, dlaczego tak naprawdę on chciał pokonać Goliata. On chciał pokonać Goliata, ponieważ chciał dać wolność Izraelowi, ponieważ czuł, że może zrobić coś dobrego. I kiedy idziemy w kierunku dobra, które chcemy rozwijać, w kierunku czegoś, co jest dla nas takim pozytywnym celem, to wtedy jesteśmy bardziej otwarci na to, żeby przyjąć jakąś pomoc od innych, jesteśmy bardziej otwarci na to, żeby się rozwijać, jesteśmy bardziej pozytywnie, mamy ten swój prawdziwy powód, to swoje silne dlaczego, taką motywację wewnętrzną, żeby iść do przodu. Więc myślę, że to jest ważne, żeby zdawać sobie też z tego sprawę. Z jednej strony te Negatywne jakieś odczucia mogą być dla nas dobrym elementem, który powoduje jakieś pytania i który nas motywuje do myślenia, ale z drugiej strony to nie powinien być punkt wyjścia i nasz cel, że ja teraz zwyciężę całe zło. Zawsze jak chcemy walczyć o coś dobrego, o jakieś marzenie, to to marzenie powinno być ujęte w taki pozytywny sposób. Coś dobrego, do czego dążę, a nie coś złego, z czym walczę. Więc to jest to, co chciałam jeszcze dopowiedzieć. Jeśli interesuje Cię temat odkrywania swojego potencjału, rozwijania swojego potencjału, to zapraszam Cię do kursu online, w którym pokazuję, jak rozwijam to, co mam, by osiągnąć to, czego pragnę. I więcej informacji też uzyskasz na stronie bożenaburzyńska.pl.